Dziedzictwo odcinek 499, Seher odkrywa prawdę o Yamanie. Yasemin i Duygu ruszają na poszukiwania matki. Semra nie potrafi zaakceptować prawdy, że to ona jest winna zaginięcia Yasemin. Pod wpływem szoku kobieta znów traci kontakt z rzeczywistością i znika bez śladu. Duygu i Ali ruszają na dramatyczne poszukiwania, ale najpierw muszą zmierzyć się z Yasemin, która, choć początkowo obojętna, zaczyna odczuwać wyrzuty sumienia. Tymczasem Seher, próbując poskładać elementy swojej przeszłości, coraz częściej konfrontuje się z Yamanem. Kiedy zauważa na jego piersi bliznę po kuli, nieświadoma prawdy, zaczyna drążyć temat. Yaman, choć waha się, czy powiedzieć jej całą prawdę, w końcu decyduje się na szczerość. Wiem, że coś cię trapi. I mam przeczucie, że to ja jestem przyczyną. Nasza przeszłość nie była idealna, ale... Yaman spogląda Seher prosto w oczy. Chcę, żebyś usłyszała prawdę ode mnie, zanim ktokolwiek inny spróbuje ją wypaczyć. Czy Seher uwierzy w wersję Yamana, czy pozwoli Zuhal wciąż zatruwać jej umysł? Czy Yasemin pomoże odnaleźć Semrę, zanim będzie za późno? Dziedzictwo odcinek 499 Szczegółowe streszczenie, szok Semry i jej zniknięcie. W niewielkim salonie, w domu Semry, nadal można było wyczuć ciężar ostatnich wydarzeń. Powietrze zdawało się gęste od niewypowiedzianych słów i bolesnych wyznań. Semra siedziała przy stole, wpatrując się w pusty punkt na ścianie, jakby oglądała w nim odbicie własnej, roztrzaskanej psychiki. Przerażenie i szok niemal sparaliżowały jej zdolność myślenia. To niemożliwe, jak mogłam obwiniać Duygu, szeptała w myślach. Zaraz potem jednak pojawiał się w niej mechanizm wyparcia, od lat ćwiczony i wzmocniony traumą. Nie, to musi być nieprawda. Przecież pamiętam, że to Duygu zostawiła Yasemin. Zaledwie kilka godzin wcześniej, Yasemin skonfrontowała matkę z prawdziwymi wspomnieniami tragicznego dnia, w którym zniknęła na długie 7 lat. Słowa córki rozsypały uporządkowany, choć boleśnie fałszywy, obraz przeszłości, który Semra pielęgnowała w swoim umyśle.
Wskutek tego emocjonalnego wstrząsu Semra znów zaczęła odpływać w swój świat, tracąc kontakt z tym, co realne. Yasemin, nie widząc sensu dalszych rozmów z matką, opuściła dom, wypowiadając ostre słowa i pozostawiając Semrę w stanie kompletnego rozchwiania. Kobieta została sama, z narastającą spiralą lęku i wyrzutów sumienia. Nagle w wyobraźni ujrzała małą Yasemin, biegnącą korytarzem. Bez chwili wahania wstała i wybiegła za wyimaginowaną postacią dziecka, tak, jakby chciała naprawić błąd sprzed lat i tym razem nie puścić jej ręki. Drugi. Duygu i Ali ruszają na ratunek, drugi jeden. Złe przeczucia Duygu. W tym samym czasie, w mieszkaniu Aliego, Duygu czuła niepokój, którego nie potrafiła racjonalnie wytłumaczyć. Od rana chodziła rozdrażniona, niespokojna, co chwilę spoglądając na zegarek. Wprawdzie zdawała sobie sprawę, że atmosfera w domu Semry była napięta, ale przecież jeszcze niedawno rozmawiała z matką. Semra przyznała się, choć półgębkiem, do błędów, a Yasemin wyszła. Może właśnie to jest problemem, myślała Duygu. Zostawić matkę w takim stanie samą, z świadomością, że oskarżała mnie niesłusznie, to zbyt niebezpieczne. W końcu, nie mogąc dłużej znieść napięcia, zwróciła się do Aliego. Coś jest nie tak, Ali. Mam złe przeczucia. Możesz sprawdzić, co się dzieje w domu mamy? Komisarz, widząc rosnący niepokój w oczach Duygu, nie wahał się ani chwili. Chwycił za kurtkę i kluczyki, a następnie wybiegł z mieszkania, żeby czym prędzej udać się do domu Semry. Drugi dwa. Puste wnętrze. Na miejscu Ali zastał niepokojący widok, drzwi otwarte na oścież, a w środku pusto. Obszedł wszystkie pomieszczenia, nawołując raz po raz. Pani Semro? Yasemin? Jesteście tu? W odpowiedzi otrzymywał jedynie głuchą ciszę. Po chwili wrócił na zewnątrz i zadzwonił do Duygu. Nie ma ich. Obie zniknęły. Chwilę później Duygu była już w radiowozie, pędząc przez ulice miasta, by dołączyć do Aliego i ruszyć na poszukiwania matki oraz siostry.
Trzeci. Seher szuka odpowiedzi, Adalet odsyła ją do Yamana. W rezydencji Yamana panował osobliwy spokój, jak przed nadejściem burzy. Seher od rana krążyła po korytarzach z głową pełną myśli. Jeszcze tego samego dnia rozmawiała z Adalet, mając nadzieję, że kobieta rzuci nieco światła na wydarzenia z przeszłości. Pani Adalet, chciałabym zapytać o coś. Zaczęła niepewnie Seher, kiedy spotkały się w kuchni. Czy wiesz może, jak wyglądało moje życie z Yamanem? Chodzi mi o czas, którego nie pamiętam zbyt dobrze. Adalet zawahała się, ścierając dłonie w kuchennej ścierce. Przez moment wyglądała, jakby rozważała, co wolno jej powiedzieć, a czego nie. Seher, ja naprawdę nie wiem, co się działo między tobą a panem Yamanem. To wasza prywatna sprawa, a w dodatku. Tu opuściła wzrok. Myślę, że najlepiej byłoby, gdybyś o wszystko zapytała jego. Tylko on ma prawo ci to wyjaśnić. Słowa Adalet odbiły się echem w umyśle Seher. Czy to możliwe, że rzeczywiście tylko Yaman może mi powiedzieć prawdę? Zastanawiała się. Z jednej strony pragnęła wyjaśnień, z drugiej czuła dziwną obawę. Zadręczały ją bowiem wspomnienia z kotłowni, a jeszcze bardziej obawy zasiane przez Zuhal. Czwarty. Wspólne prace ogrodowe i wyznanie Yamana, 4.1. Zmiana nastroju w rezydencji. Tego dnia Yaman poprosił Seher, by towarzyszyła mu w ogrodzie. Chciał przenieść kilka roślin w inne miejsce, a przy okazji mieć chwilę, by porozmawiać z nią bez zbędnych świadków. Słychać było tylko delikatny szum wiatru w koronach drzew. Gdzieś w tle ćwierkały ptaki. Ta sielska sceneria zdawała się kontrastować z napięciem, jakie czuły ich serca. Seher, czy możemy porozmawiać? Zapytał, odkładając na bok ogrodowe narzędzia. Kobieta skinęła głową, oddychając płytko. To dobry moment, żeby zapytać go o wszystko, pomyślała, czując ukłucie strachu i podekscytowania jednocześnie. Czwarty 2. Blizna na piersi Yamana. Kiedy razem przesadzali roślinę i Yaman schylił się, by ją podtrzymać, koszula odchyliła się lekko, odsłaniając niewielki fragment jego klatki piersiowej.
Seher dostrzegła dziwną, wyraźną bliznę. Poczuła, jak serce zamiera jej na moment. Nie mogąc się powstrzymać, zapytała. Czy ta blizna jest od kuli? Yaman zamarł, lecz szybko postarał się opanować emocje. Tak, odpowiedział cicho, wbijając wzrok w ziemię. A jednak wygląda inaczej niż zwykłe rany postrzałowe, zauważyła Seher, chcąc drążyć temat. Czy to możliwe, że wróciłeś wtedy z martwych? Yaman wstał powoli, prostując się i spoglądając na Seher z mieszaniną smutku i czułości. Czasem najważniejsze nie jest to, jak głęboka jest rana, ale czyja ręka ją zadała. I jak została uzdrowiona, powiedział enigmatycznie, po czym dodał w myślach, nie mogę jeszcze ci powiedzieć, że to ty mnie postrzeliłaś, a potem przywróciłaś mi życie. Seher patrzyła na niego z niepokojem, czując, że Yaman ukrywa coś istotnego. Przez głowę przemknęła jej nagła refleksja, czy ja sama mogłam mu to zrobić, ale zaraz zdusiła tę myśl, uznając ją za absurdalną. Skąd mogłaby się wziąć tak dramatyczna sytuacja? 4-3. Rozmowa o ich związku, czując rosnącą presję, Seher wreszcie zdecydowała się na otwarte pytania. Yamanie, proszę cię, powiedz mi wprost, co się stało w naszej przeszłości? Dlaczego mam wrażenie, że było między nami coś mrocznego? Yaman zawahał się, jakby dobierał słowa. W końcu westchnął głęboko i powiedział. Seher, wiem, że ostatnio zachowujesz się inaczej. Widzę lęk w twoich oczach. Domyślam się, że coś sobie przypomniałaś, cofnęłaś się do trudnych chwil, które miały miejsce między nami. Seher milczała, a jej oczy ściemniały od gwałtownego poczucia niepokoju. Nie wszystko w naszym związku było idealne, przyznał Yaman poważnie. Były też momenty, bolesne, trudne, które oboje wolelibyśmy zapomnieć. Ale to jest nasze życie. Razem stawialiśmy czoła problemom i razem. Tu przerwał, jakby brakowało mu odwagi, by dokończyć. Błagam cię tylko o jedno, jeśli masz jakiekolwiek pytania, pytaj mnie o wszystko. Nie szukaj odpowiedzi u innych. Ja sam ci wyjaśnię, co się stało. Seher spojrzała mu w oczy, widząc szczerość, a jednocześnie strach.
Taka reakcja Yamana była czymś, czego się nie spodziewała. Czy on naprawdę jest zdolny do agresji? Myślała. Może to, co widziałam w kotłowni, jest tylko częścią większej historii? 5. Intryga Yasemin, pałac kłamstw obraca się przeciwko niej. Piąty 1. Rozmowa z przyjacielem. W tym samym czasie, z dala od domu i rodziny, Yasemin stojąc na poboczu drogi, rozmawiała przez telefon z przyjacielem. Jej głos brzmiał twardo, zadowolona z chaosu, który udało jej się wywołać. Zamieniłam dom w pałac intryg. Najpierw sprawiłam, że mama wyrzuciła Duygu, a później sama odeszłam. Niech się wszyscy miotają, nie wiedząc, co robić. Choć mówiła to z wyraźną satysfakcją, w jej oczach kryła się też niepewność. Wiedziała, że rozegrała skomplikowaną partię i zaczynała się zastanawiać, czy nie była ona zbyt ryzykowna. Piąty 2. Pojawienie się radiowozu. Rozmowę przerwał dźwięk nadjeżdżającego radiowozu. Yasemin zamarła, widząc, jak policyjny samochód zatrzymuje się kilkanaście metrów dalej. Z pojazdu wysiadła Duygu z zapłakaną, ale zdeterminowaną twarzą, a tuż za nią Ali, z zimną furią malującą się w oczach. Yasemin czym prędzej chciała się oddalić, lecz nie zdążyła. Duygu w kilku krokach dogoniła ją, chwyciła za ramiona i potrząsnęła, wykrzykując. Gdzie jest mama? Zdezorientowana Yasemin nie zdążyła wydusić słowa, gdy Duygu wymierzyła jej policzek. Gdzie jest mama? Powtórzyła jeszcze głośniej, pełna gniewu i desperacji, po czym wymierzyła kolejny cios w twarz siostry. Yasemin odskoczyła, przykładając dłoń do piekącego policzka. W jej oczach pojawił się gniew, ale i niepewność. Skąd mam wiedzieć? Była w domu, kiedy wychodziłam. Odkrzyknęła, siląc się na wrogość, choć w głębi duszy czuła, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Piąty 3. Wyrzuty i skrucha. Rozumiem, gardzisz nami, mówiła Duygu, oddychając ciężko.
Ale mama jest chora. Ona potrzebuje opieki. Jak mogłaś zostawić ją samą po tym, co jej powiedziałaś? Wiesz, ile razy znikała i wracała niemal nieprzytomna? Jesteś jej córką, a potraktowałaś ją gorzej niż wroga. Zamiast odpowiedzi, Yasemin odwróciła wzrok. Gdzieś głęboko w jej sercu przebiegł dreszcz, czyżby naprawdę nie brała pod uwagę, jak jej słowa wpłyną na rozchwianą psychikę Semry? Duygu nie chciała już słuchać tłumaczeń. Odwróciła się plecami do siostry i wróciła do radiowozu, trzaskając drzwiczkami. Ali, który dotychczas stał z boku, wreszcie zwrócił się do Yasemin. Powiedziałaś matce, że to ona jest winna twojemu zniknięciu. Pewnie wstrząsnęło to jej i tak słabą psychiką. Wiesz, że mogła gdzieś pójść w amoku, a jej życie teraz jest zagrożone? Yasemin zaciągnęła powietrze, walcząc z narastającym poczuciem winy. W pierwszej chwili chciała wybuchnąć złośliwym komentarzem, ale zamilkła, bo zrozumiała, że sytuacja naprawdę jest poważna. Jej intrygi doprowadziły do tego, że matka mogła się zgubić, może nawet zrobić sobie krzywdę. Ali skierował się w stronę radiowozu i otworzył drzwi, najwyraźniej chcąc odjechać z Duygu, by kontynuować poszukiwania Semry. Ku zaskoczeniu komisarza, Yasemin podążyła za nim i wsiadła na tylne siedzenie. Nie powiedziała ani słowa, tylko wbiła wzrok w podłogę. W jej postawie dało się wyczuć cień skruchy. 6. Plan Zuhal nabiera rozpędu, tymczasem Zuhal, która od pewnego czasu pracowała w klinice doktora Aziza, stała przed zlewem, zmywając naczynia. Każda chwila spędzona na tej czynności była dla niej męką, nienawidziła brudnej roboty i znienawidzonej roli pomocnicy. Jej uwagę całkowicie pochłaniał jednak telefon, który co rusz sprawdzała, licząc na wieści z rezydencji. Wieśniaczka jeszcze nie zadzwoniła, mruknęła z irytacją, myśląc o Seher, którą tak pogardliwie nazywała w myślach. Powiedziałam jej dość, żeby zaczęła wątpić w Yamana. No ale, to wciąż może być za mało. Odstawiła talerz na suszarkę i wyprostowała się, jakby nagle doznała olśnienia. Wiem, jeśli dowie się, co Yaman jej zrobił kiedyś, wtedy na pewno przestanie mu ufać. Powiedziała do siebie z satysfakcją.
Miała plan, by odkryć przed Seher jeszcze bardziej szokujące fakty z przeszłości, fragmenty, które mogły złamać psychikę każdej kobiety. Dopilnuję, by Seher dowiedziała się o najciemniejszych stronach Yamana. Wtedy na pewno go opuści. Myślała, z pełnym determinacji błyskiem w oku, 7. Yaman zdobywa się na szczerość. W ogrodzie rezydencji czas jakby zwolnił. Seher odłożyła na bok grabie, a Yaman łopatę. Stali teraz naprzeciwko siebie, otoczeni zapachem świeżej ziemi i roślinności, które dopiero co przesadzili. Wiem, że coś cię trapi, powiedział Yaman, przerywając ciszę. I mam przeczucie, że to ja jestem przyczyną. Seher spojrzała mu w oczy, a w jej spojrzeniu kryła się prośba o więcej wyjaśnień. Proszę, wyjaśnij mi, poprosiła cicho. Co takiego zaszło między nami, że mam wrażenie strachu przed tobą, a jednocześnie czuję w tobie ciepło? Yaman zacisnął usta, walcząc z emocjami. Był świadomy, że za chwilę może powiedzieć za dużo, a może za mało. Doktor Aziz powiedział, bym był cierpliwy i szczery, a także by Seher usłyszała prawdę przede wszystkim ode mnie, przypomniał sobie słowa terapeuty. Wziął głęboki oddech. Seher, chcę, żebyś wiedziała, że wiele rzeczy w naszej przeszłości się pogmatwało. Były chwile, kiedy krzywdziłem cię swoim zachowaniem, a ty mnie. Zawiesił głos, wiedząc, że to zabrzmiało co najmniej niepokojąco. Ale miłość, która z tego wyrosła, jest silniejsza niż wszystko. Musisz uwierzyć w to, że pomimo złych chwil byłem i jestem gotów oddać za ciebie życie. W oczach Seher zabłysły łzy, a zarazem tliło się w nich wiele pytań. Powiedziałeś, krzywdziłem cię swoim zachowaniem. Powtórzyła z wahaniem. Wiesz, co sobie przypomniałam? Widok psa w kotłowni, jakby ktoś próbował mnie zastraszyć. Twarz Yamana ściągnęła się w grymasie, który zdradzał, że doskonale pamięta tamtą scenę. A więc to pamięta, pomyślał z ciężkim sercem. Miał ochotę wziąć ją za ręce i prosić o wybaczenie, lecz wiedział, że nie może robić tego nagle.
O wszystkim opowiem ci, Seher, ale jeszcze nie czas na całą prawdę. Proszę, daj mi chwilę. Opowiem ci wszystko w odpowiednim momencie, powiedział cicho, patrząc jej prosto w oczy. Obiecuję. 8. Finał, ziarno prawdy i nadchodząca burza. Tego samego dnia, gdy zapadał już zmrok, Ali, Duygu i Yasemin wrócili do domu Semry z nadzieją, że kobieta pojawi się tam w jakimś odruchu przywiązania do miejsca, które zna. Mimo chłodu wieczoru Duygu siedziała na schodach przed budynkiem, nerwowo zerkając w ciemność. Za jej plecami stał Ali, a nieco dalej Yasemin, zatopiona w myślach. Gdzie ona może być? Wyszeptała Duygu, przyciskając do piersi kurtkę, jakby chciała ogrzać obolałe serce. Wiesz, jak to się może skończyć, Ali chciał ją pocieszyć, ale nie potrafił znaleźć odpowiednich słów. Po chwili dołączyła do nich Yasemin. Wydawała się zrezygnowana, a jednocześnie przejęta. Przepraszam, wymamrotała w końcu, choć słowo to zabrzmiało niepewnie. Nie myślałam, że mama gdzieś pobiegnie w takim stanie. Duygu spojrzała na siostrę z wyrzutem, lecz tym razem nie powiedziała nic, czując, że musi skupić się na odnalezieniu matki, a nie na kłótni. Najpierw znajdziemy mamę, potem rozliczymy się z przeszłością, pomyślała, z nie dającym się ukryć smutkiem. W rezydencji Yamana panuje cisza, choć w powietrzu da się wyczuć narastające napięcie. Seher w swoim pokoju wraca myślami do słów męża, nie wszystko było idealne, ale miłość była silniejsza. Czy to wystarczy, by uspokoić jej lęki i wątpliwości, jakie zasiała Zuhal? A może kolejne informacje, które być może wkrótce zdobędzie, okażą się gwoździem do trumny tej relacji? Zuhal tymczasem zaciera ręce w klinice doktora Aziza, gotowa uruchomić następny etap swojego planu. Jeśli Seher pozna całą prawdę o tym, jak traktował ją kiedyś Yaman, nie będzie odwrotu, powtarza sobie, pełna złowieszczej pewności.
Zaś Semra, zagubiona w uliczkach miasta, podąża za małą Yasemin, którą widzi tylko ona. Z każdym krokiem zrozumienie jej własnej winy coraz bardziej przygniata jej umysł, rozbijając w pył ostatnie resztki równowagi psychicznej. Wybacz mi, Yasemin, wybacz mi, Duygu, szeptała, choć nikt jej nie słyszał. Wszystko wskazuje na to, że najtrudniejsze chwile dopiero nadejdą. Rodzina Semry wciąż nie wie, jakie konsekwencje przyniesie kolejne spotkanie i czy odnajdzie matkę, zanim wydarzy się coś strasznego. A Seher nie ma pojęcia, jak wiele jeszcze sekretów czeka na odkrycie w cieniu rezydencji Yamana. To zapowiedź burzy, której nic już nie powstrzyma, pytanie jedynie, kto zdoła się uratować, a kto zostanie porwany przez wir skrywanych tajemnic i tłumionych emocji.